Witam Państwa w piątek 23 maja. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. W dzisiejszym wydaniu oddychać czy nie oddychać? Biznes na obcasach. Ten temat często pojawia się w rozmowach mieszkańców Żar. Najnowsze wyniki badań żarskiego powietrza mówią jedno: dobrze nie jest. Zapraszam na materiał. Każdy z nas ma sąsiada, którego zna tylko z widzenia. Nie wie, jak się nazywa, ale co dzień mówi mu dzień dobry. Podobnie jest z PM10. Co to takiego? Czy mieszkańcy Żar wiedzą, co towarzyszy im każdego dnia?
Nie wiem, coś z elektroniki, ale nie wiem, naprawdę nie wiem.
Czy wie pan, co to jest PM10?
Nie.
Skojarzy mi się to z karabinem maszynowym. Może być?
No niestety PM10 to nie sprzęt elektroniczny ani broń. To pył, który wisi w naszym powietrzu. Powoduje choroby górnych dróg oddechowych, może być przyczyną astmy, chorób serca lub niewydolności krążeniowej. Już w kwietniu w Żarach przekroczona była roczna norma na zawartość pyłu w powietrzu. Przez pierwsze 3 miesiące tego roku nadmiernie zapylonym powietrzem oddychaliśmy aż przez 36 dni.
Oj, nie bardzo powietrze, zatrute chyba. To drzewa usychają na działkach, kwiaty, także nie bardzo to jest. Źle się oddycha, też gardło boli.
No, na pewno jest niezdrowe, ale w moim wieku to już to, co miało mi zaszkodzić, to już mi zaszkodziło.
Jest jakie jest, no wiadomo, wszyscy o tym mówią, że płyty, no Kronopol znaczy się, <laughs> dawne płyty, trochę tam emitują tych zanieczyszczeń, no ale tak w ogóle, no to...
Czy odczuwa Pani to na swoim zdrowiu?
Tutaj w mieście bardziej z tej strony, więc nie odczuwam, rzadko kiedy jest odczuwalne to jest, co prawda, ale bardzo rzadko.
Jak ocenia Pan stan powietrza w naszym mieście?
Fatalnie wieczorami. Wszystko wypuszczają na miasto. Samochody, tak jak ja swój samochód muszę codziennie go czyścić, bo jest normalnie nalot na samochodzie.
O jakości powietrza w Żarach rozmawiano wczoraj na sesji Rady Miasta. Wyniki badań przekazali radnym przedstawiciele Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska z Zielonej Góry. Czy rzeczywiście mieszkańcy Żar mają powody do niepokoju?
Na pewno mają powód do tego, żeby się martwić, ponieważ występują przekroczenia, konkretne wskaźniki mają swoje przekroczenia w tym mieście.
Co miasto mogłoby zrobić, by jakość powietrza w Żarach była lepsza?
Na pewno są różne sposoby Zniwelowania tego problemu to jest między innymi zmniejszenie niskiej emisji poprzez zlikwidowanie źródeł indywidualnych emisji z domostw, z domków jednorodzinnych, ze starych zabudowań, gdzie taki sposób opalania jeszcze funkcjonuje. Na pewno termomodernizacja jest tutaj sposobem na to. Sposobem też jest niedopuszczanie do tego, żeby palone były śmieci, żeby następowało też opalanie niskoenergetycznym paliwem. Na pewno niskoemisyjny jest gaz, bardziej emisyjny jest węgiel brunatny albo drewno. Także są różne sposoby, które powodują, że ta emisja może być mniejsza, na pewno wyprowadzenie ruchu komunikacyjnego poza miasto, sposób też oczyszczanie ulic po okresie zimowym, kiedy ten pył osadza się na jezdni i wtedy wtórnie unosi się do powietrza.
W naszym powietrzu oprócz pyłu PM10 przekroczona jest również dopuszczalna norma benzoapirenu oraz arsenu. Na stacji monitoringu jakości powietrza przy ulicy Szymanowskiego 8 prowadzone są pomiary stężenia formaldehydu. Z powietrzem nad Żarami może być na dniach jeszcze gorzej. Od wtorku 27 maja do czwartku 5 czerwca w Kronopolu odłączony zostanie filtr kondensacyjny, który oczyszcza gazy z suszarni drewna. Więcej o żarskim powietrzu dziś w relacji z wczorajszej sesji Rady Miasta po wiadomościach regionalnych. Już w najbliższą niedzielę, 25 maja, będziemy mogli zagłosować na naszych reprezentantów do Parlamentu Europejskiego. Czy mieszkańcy Żar wybierają się na głosowanie? Sprawdziliśmy to dziś na żarskim deptaku.
Tak, oczywiście. Wybieram się, no. Muszę, obowiązek.
Chyba pójdę, no bo ja już chociaż mi jest bliżej jak dalej, jak to się mówi, tam na górkę, <laughs> ale
Obowiązek trzeba spełnić.
spełnić, tak. Ja zawsze chodziłem na wybory, a co ma być, to będzie, to już los pokaże.
Oczywiście, że się wybieram. Jak na każde.
A na kogo pan zagłosuje?
Oj, no to jest tajemnica. No nie mogę zdradzić na kogo, no ale będę głosował na pewno z całą rodziną.
Czy wybiera się pan w niedzielę na wybory?
Jak najbardziej. Zawsze chodzę, chodziłem, chodzę i będę chodzić, dopóki będę chodził.
Przypominamy, że zmieniły się numery obwodowych komisji wyborczych, granice obwodów głosowania, a także siedziby obwodowych komisji wyborczych w Żarach.
Nie będzie już obwodowej komisji wyborczej w szkole podstawowej nr 3 przy ulicy 9 Maja.
A wyborcy z Alei Jana Pawła II, którzy głosowali dotychczas w tym obwodzie, będą głosowali w Środowiskowym Domu Samopomocy przy ulicy Bohaterów Getta 19.
Numery i nazwy ulic należących do poszczególnych obwodów można znaleźć na stronie www.żary.pl. Przedsiębiorczych kobiet w Żarach nie brakuje. Prowadzą firmy, restauracje, salony, sklepy. Są odważne, przebojowe i ciągle chcą się dokształcać. Biznes może być prowadzony również na obcasach. Najlepszym na to przykładem są żarskie kobiety, kobiety przedsiębiorcze. Nie boją się wyzwań i z sukcesami prowadzą własne interesy. Spełniają swoje marzenia i mają ogromną satysfakcję z tego, co robią. Kobiety zrzeszone w Organizacji Pracodawców Ziemi Lubuskiej uczestniczą w spotkaniach pod tytułem Biznes na obcasach.
To jest nasze spotkania cykliczne. Kiedy mamy jakiś ciekawy temat, spotykamy się. Wtedy zapraszamy panie z biznesu na takie spotkania. Dzisiejszym tematem przewodnim jest kompetencja kobiet, czyli podnoszenie kompetencji kobiet biznesu.
Dzisiejsze spotkanie rozpoczyna międzynarodowy projekt Kompetencje zamiast parytetów, skierowanego do kobiet menadżerek.
Uczestniczą w tym panie z Polski, z Niemiec, z Węgier i z Włoch. Chciałybyśmy jak gdyby zbadać poprzez ankiety kompetencje kobiet i później jeszcze wzmocnić, bo na pewno będą panie, które będą chciały wzmocnić swoje kompetencje, bo każda z kobiet ma jakiś obszar słabszy i któryś mocniejszy. Wzmacniając kompetencje, dostaną panie indywidualnego coacha, który będzie pracował z paniami.
Projekt ma stworzyć europejski model kobiety biznesu. W biznesie na obcasach uczestniczy m.in. Joanna Piekarz, właścicielka fabryki ogrodów i dekoratorni w Żarach.
No, jest to okazja świetna, myślę, do tego, żeby się spotkać w ogóle, bo generalnie wszystkie mamy bardzo mało czasu na to, żeby sobie gdzieś prywatnie się umówić, wymienić doświadczenia, porozmawiać nie tylko o biznesie, ale różnych innych rzeczach i tak naprawdę poznać się, bo to jest ważne.
Kolejne spotkanie Biznes na obcasach odbędzie się we wrześniu w Berlinie, a my wszystkim przedsiębiorczym kobietom w Żarach życzymy jeszcze większych sukcesów i wytrwałości w dążeniu do celu. Już za chwilę otworzyli drzwi. Segregujesz, zyskujesz.
Szóstoklasiści już niedługo pożegnają mury swoich szkół. Przed nimi kolejny etap edukacji. Wybranie odpowiedniego gimnazjum nie jest sprawą łatwą. Odpowiednią decyzję ułatwią im dni otwarte, które organizują żarskie gimnazja. Szóstoklasiści już lada dzień staną przed wyborem gimnazjum. Dlatego gimnazjum nr 3 w Żarach otworzyło dziś swoje drzwi i pokazało to, co ma najlepszego.
Przygotowaliśmy całą masę atrakcji sportowych, artystycznych, również eksperymenty fizyczne, chemiczne, wystawę biologiczną, także nikt się nie będzie nudził na pewno.
Dlaczego, panie dyrektorze, warto wybrać gimnazjum numer 3?
Bo jest to bez wątpienia najlepsze gimnazjum tu w rejonie. I znowu powtórzę, zarówno jeśli chodzi o naukę, co potwierdzają egzaminy gimnazjalne, co potwierdzają laureaci, jak i oczywiście sport, jak i zespoły wokalne, zajęcia artystyczne. Mamy bardzo szeroką ofertę i doskonałe wyniki.
Obecni uczniowie nie żałują, że wybrali naukę właśnie w tym gimnazjum.
U nas można rozwijać swoje pasje. Jest sekcja muzyczna, taneczna, sport, także no, aktywnie spędzamy czas.
O wrażenia zapytaliśmy również tych, którzy szkołę zwiedzali. Podoba Ci się to gimnazjum?
Tak.
Dlaczego?
No bo jest duża sala i można się więcej nauczyć dużo.
Będziesz składała tu podanie?
Tak.
Chciałbyś uczyć się w tym gimnazjum?
Tak.
A dlaczego?
No moja siostra tu chodziła i dużo nauczycieli ją zna, a chcę podtrzymać tą tradycję rodzinną.
Uczniowie szóstych klas szkół podstawowych podania do wybranego gimnazjum muszą złożyć do 6 czerwca. Wczoraj wręczono nagrody dla zwycięzców konkursu plastycznego Segregujesz, zyskujesz, zorganizowanego w ramach kampanii Ekoszkoła przez Zakład Zagospodarowania Odpadów. Na konkurs wpłynęło 280 prac.
Celem było przekonanie dzieci i młodzieży, a właściwie to ich rodziców, że segregacja się opłaca. Dzieci przygotowały plakaty pod hasłem Segregujesz, zyskujesz. Plakaty z przesłaniem o tym, że warto zastanowić się nad tym, co robimy ze swoimi śmieciami, nie wyrzucać ich byle gdzie. I udało im się oczywiście to przesłanie zrealizować.
W kategorii klas 1-3 zwyciężyła Agata Baran, uczennica szkoły podstawowej nr 8 w Żarach. Co namalowałaś?
Pracę, jak dzieci sprzątają
Przed domami, że będzie porządek.
No powiedz, dlaczego ważne jest segregowanie, wiesz?
Żeby ziemia nie była brudna, żeby było dużo tlenu, było czyste powietrze.
Pierwsze miejsce w kategorii klas 4-6 zdobył Szymon Grochowski ze szkoły podstawowej w Jasieniu. Natomiast wśród gimnazjalistów laureatem została Aleksandra Świderska z gimnazjum w Trzebielu. Wszystkim nagrodzonym serdecznie gratulujemy. Dzień Dziecka to wyjątkowy dzień i choć wypada on 1 czerwca, to najmłodsi mieszkańcy Żar już jutro będą mogli świętować.
W imieniu burmistrza miasta Żary chciałabym zaprosić serdecznie wszystkie dzieci. Dzieci, jeżeli również rodzice będą mieli chęć, mogą przyjść z dziećmi na organizowany dla nich specjalnie Dzień Dziecka, który będziemy świętować 24 maja od godziny 12 do godziny 17. Aura nam sprzyja, więc myślę, że będziemy mogli z naszymi pociechami skorzystać z wielu atrakcji, gry i zabaw. Będą również przejażdżki na kucykach.
Atrakcje dla dzieci rozpoczną się w rynku o godzinie 12. Nie zabraknie tam również baniek mydlanych, zabaw z balonami, występów dzieci z sekcji wokalnej Żarskiego Domu Kultury oraz pokazu mody dziecięcej.
Na wiadomości sportowe zaprasza przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Moment, oferujące drzwi Porta, KR Center, Gerda oraz okna PCV. Zamów u nas produkt z montażem, a zapłacisz tylko 8% VAT-u. Dogrywka, sędziowskie kontrowersje, przepiękna bramka Sucharskiego. Tak w telegraficznym skrócie wyglądał półfinał Pucharu Polski z udziałem Żarskiego Promienia i Piasta Karnin. W szatni po meczu cieszyli się goście, a miejscowi zawodnicy schodzili z boiska ze spuszczonymi głowami. Pierwsza odsłona pojedynku była jak pogoda, bardzo senna. Druga nie była lepsza, ale przynajmniej zobaczyliśmy bramki. W 72 minucie do siatki trafił gracz Piasta Michał Pakuła. Do wyrównania w 84 minucie doprowadził Michał Sucharek. Gol strzelony przez Suchara był ozdobą meczu. Podczas drugiej części spotkania bardzo groźnej kontuzji nabawił się Piotr Buda. Potrzebna była karetka. Zawodnik został odwieziony do szpitala.
Z tego co wiem, to jest ciężka kontuzja. Na pewno już nie zagra w tym sezonie. Mam nadzieję, że następny się wyleczy. Ten finał też dedykujemy jemu, te zwycięstwo. Mamy nadzieję, że wróci do nas w następnej rundzie i będzie cały i zdrowy.
Do rozstrzygnięcia meczu potrzebna była dogrywka. W 114 minucie Wojciech Kaczmarek strzelił gola dla gości.
To było decydujące trafienie. Gospodarze co prawda kilka minut później zdobyli gola, ale według arbitrów bramka padła z pozycji spalonej. Piłkarze Promienia opuszczali boisko ze spuszczonymi głowami. Zdawali sobie sprawę, że włożyli w ten mecz sporo sił, a już w sobotę czeka ich bardzo ważny pojedynek z Bielawianką Bielawa.
Szkoda na pewno, tym bardziej tak jak pan redaktor powiedział, w ostatnich praktycznie sekundach tracimy gola na 2-1, ale trudno jest cokolwiek powiedzieć więcej tak na gorąco.
Ciężki mecz, kilka kontuzji, ty też musiałeś wejść w trakcie spotkania. Powiedz, już wszystko w porządku, bo też się zmagałeś z jakimiś tam urazami wcześniej.
Tak, jeżeli chodzi o mój staw prawy kolanowy, to jest wszystko jak najbardziej w porządku. Kamil musiał zejść, jakiś tam uraz głowy wystąpił, a od początku było wiadomo, że Karni nie położy się, nie przyjedzie, nie położy się przed nami. Także od początku byliśmy nastawieni na bardzo trudny mecz i jak się okazało później, taki właśnie był.
Możemy się martwić, bo w sobotę już gracie kolejne spotkanie bardzo ważne, bo wiadomo, że walczycie o utrzymanie. Starczy wam sił na to sobotnie spotkanie?
Powiem szczerze, że musi nam starczyć, nie, ja osobiście nie widzę innej opcji, to jest mecz o, nie wiem, nie 6, ale już 9 punktów. Teraz w tych ostatnich trzech kolejkach punkty są nam niezbędne.
Jutrzejsze spotkanie może zadecydować o przyszłości Promienia. Początek meczu, godzina 17. Sławy polskiego sportu, wojewódzka inauguracja Dnia Olimpijczyka, międzynarodowy konkurs skoku tyczce imienia Tadeusza Ślusarskiego, Polska Biega i wiele innych imprez sportowych. To wszystko już jutro w Żarach. Zaczynamy o godzinie 10. Na stadionie Promienia zaprezentują się wszystkie żarskie kluby. Na trybunach zasiądą najbardziej znani wychowankowie. Nie zabraknie sław polskiego sportu, przyjaciół Tadeusza Ślusarskiego. W tym samym dniu odbędzie się kilka imprez towarzyszących. O godzinie 10 rusza akcja Żary biegają. Tym razem mieszkańcy pobiegną w innym miejscu niż zawsze, bo wokół stadionu Promienia. Rejestracja od godziny 8:45 przy szkole podstawowej nr 5.
Zapraszamy wszystkich chętnych mieszkańców do naprawdę licznego stawienia się na ten bieg, ponieważ preferujemy zdrowy tryb życia i próbujemy go jak najbardziej rozpropagować.
Na godzinę 11 zaplanowano Mistrzostwa Żar w brydżu sportowym, które rozegrane zostaną w salonie wystaw artystycznych. Godzinę później działacze Sokoła zapraszają do sali konferencyjnej ratusza na obchody 60-lecia klubu. Po południu czekają nas kolejne emocje sportowe, tym razem związane z międzynarodowym konkursem w skoku o tyczce. Konkurs po rocznej przerwie wraca na żarski rynek.
Nie tylko ja z tego powodu cieszę, ponieważ to jest takie miejsce magiczne ale przede wszystkim ci, którzy biorą udział w konkursie, czyli zawodnicy. Nie ukrywam, że przyjechali też po to, by walczyć o minima na Mistrzostwa Europy.
Kogo jutro zobaczymy?
No jutro jest przede wszystkim całą czołówkę krajową. To jest takie zadanie dla nas organizatorów, żeby stworzyć optymalne warunki Polskim zawodnikom w osiągnięciu minimum na Mistrzostwa Europy. Przypomnę, że to jest wynik 5 metrów 65 centymetrów. No ale nie tylko Polski. Jest Aleksander Koczmi, który jest z rekordem życiowym 5,81. Też będzie chciał tutaj osiągnąć minimum. Dla niego jest to minimum 5 metrów 52 centymetry, więc troszeczkę jakby niższe. Polska Federacja te minima jednak podkręca z racji tego, że no mamy tak naprawdę 5 kandydatów do wyjazdu na Mistrzostwa Europy.
Czy przyjedzie ulubieniec żarskiej publiczności Paweł Wojciechowski?
No już dzisiaj to sobie nie wyobrażamy konkursu, żeby Pawła nie było tutaj. Oczywiście Paweł będzie i wrócił już chyba do dobrych dyspozycji. Z informacji, które posiadam, będzie też tutaj mocno walczył, ale też w konkursie chcemy wprowadzać z dwóch, trzech młodego pokolenia zawodników, żeby wzorem właśnie Pawła Wojciechowskiego dać im szansę w obyciu się w takich konkursach i no i dobrze by było, żeby to była kolejny zawodnik, który z tego konkursu, no najlepiej jak Paweł, zdobył Mistrzostwo Świata Seniorów.
Czy na trybunach zobaczymy sławy polskiej lekkiej atletyki?
Tak, oczywiście będzie Jacek Wszoła, będzie Władysław Kozakiewicz. Władysław Kozakiewicz też przygotował niespodziankę, ostatnio wydał książkę, będzie tutaj chciał ewentualnie przekazać. Jest możliwość oczywiście z wpisem autografu, także że koledzy Tadeusza Ślusarskiego nie zawodzą. Wszyscy jednak wiedząc o tym, kiedy jest termin meetingu, zjawiają się, mimo że też mają swoje obowiązki, ale będą na pewno.
Czyli zapraszamy wszystkich mieszkańców na, miejmy nadzieję, bardzo udany konkurs.
Ja myślę, że powinien być udany, dlatego że ten konkurs ma taką wyjątkową oprawę, oprawę muzyczną, fajną zabawę, doskonałych prowadzących. No i myślę, że tu za pośrednictwem państwa jeszcze będą mogli sobie, że tak powiem, oglądać powtórki najważniejszych wydarzeń.
Początek zawodów godzina 17:30, a po konkursie Urząd Miasta zaprasza na wspólne oglądanie finału Ligi Mistrzów. Sponsorem wiadomości sportowych było przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Moment, mające w swojej ofercie szeroką gamę armatury sanitarnej, od instalacji wodno-kanalizacyjnej po nowoczesne instalacje grzewcze. Przyjdź i zaprojektuj łazienkę swoich marzeń.
Ciepło, cieplej, gorąco. Najbliższe dni upłyną pod znakiem upałów i burz. Paulina Zgarska, zapraszam na weekendową prognozę pogody.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marko. Grupa Polskie Składy Budowlane. Twój partner przy budowie i wystroju wnętrz. Zapraszamy do naszego sklepu przy ulicy Wrocławskiej 23.
W sobotę wysokie wartości na termometrach się utrzymają, ale pogoda w poszczególnych regionach będzie bardzo zróżnicowana. Chmur będzie przybywać, termometry wskażą 28 stopni w Gubinie, 29 w Żarach i Szprotawie. Powietrze zwiększy swoją wilgotność, przez to będzie parno i duszno. Po południu możemy spodziewać się burz. Dynamiczna pogoda z nagłymi wyładowaniami atmosferycznymi będzie towarzyszyć nam przez najbliższe dni. W niedzielę podobna aura, temperatura spadnie do 23 stopni, możliwe są też opady deszczu. Barometry wskażą 1014 hektopaskali. W sobotę imieniny obchodzić będzie Joanna, w niedzielę natomiast Magda. Oby piękna pogoda utrzymała się jak najdłużej. Życzę Państwu udanego weekendu. Do zobaczenia w poniedziałek. Dziękuję bardzo za uwagę.
Sponsorem prognozy pogody była firma Marko, Grupa Polskie Składy Budowlane, Twój partner przy budowie i wystroju wnętrz. Zapraszamy do naszego sklepu przy ulicy Wrocławskiej 23.
Proszę zostać z nami, bo tuż po wiadomościach mamy dla Państwa jeszcze kilka propozycji na dzisiejszy wieczór. W programie z wizytą U swoim przepisem na kurczaka duszonego w warzywach podzieli się z nami Beata Zacharczuk z Żar. W programie W dobrej formie o nowalikach opowiadać będzie dietetyk Justyna Berestecka. Następnie z kart powróży naszym widzom tarocistka Agis. A na zakończenie zapraszamy na relację z wczorajszej sesji Rady Miejskiej w Żarach. Proszę oglądać nas również w weekend. W sobotę zapraszam na program Od przedszkola do seniora, w którym dzieci z miejskiego przedszkola nr 8 w Żarach wystąpiły dla swoich mam z okazji ich święta. Również w sobotę pokażemy mecz Pucharu Polski Promień Żary kontra Piast Karnin. W niedzielę natomiast zachęcam do obejrzenia koncertu Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który odbył się w Lunie z okazji Dnia Matki. Ja życzę Państwu miłego wieczoru i spokojnego weekendu. Do zobaczenia.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego 1.